To jest tak cienkie, że nożyczkami można to uciąć, nożykiem można sobie palca uciąć, a tym może się jeszcze uda, aczkolwiek ostatnio uciąłem za bardzo. Dobra, tu trochę się udało. Mhm. Pytanie, czy to jest w tą stronę, czy to jest w drugą stronę. Ale chyba do dołu, nie? Tego nie podłączam od góry, bo to i tak nie będę tego używał, więc to wchodzi w ten sposób. Tutaj jest podłączone. I to nie wiem, czy to tak ma być. No, chyba tak. Aha, no dobra, od spodu ma kabel. Dobra, na kabel dziurę, więc myślę, że będzie ok.
Aha, to do dołu powinno pójść, dobra. Czy to było w tym? Możliwe. O, fajne, tu jest zatopiony gwint, nakrętka zatopiona w plastiku. No jest szansa, że dłużej wytrzyma. Tam się trochę nie za bardzo to da wyciągnąć, ale może, może chociaż trochę. Gdzie jest wtyczka? Kurwa, nie pasuje. Co jest? W którą stronę to się tam wsadza? A.
O cholera, działa! No wpiąłem telefon i słychać dźwięk w tym, co znaleźliśmy za pierwszym razem, co zmienił kolor. Nie wiem, czy w kamerze to będzie gdzieś słychać. Gdzie ona ma mikrofon? Tu ma. O, słychać chyba. Słuchaj, a możesz do mnie zadzwonić? Na moją komórkę? Dobrze, że nie musicie widzieć, kto dzwoni tak naprawdę, bo pewno się będzie numer wyświetlał, ale może telefon zadzwoni, bo ta centralka powinna obsługiwać go. Dzwonisz?
No już musiałem wstać po telefon już.
Cholera, nie dzwoni. Albo coś źle podłączyłem, albo...
A tu się gada?
Czekaj. Halo?
Słyszę, słyszę cię.
No ja cię też słyszę, więc on nie dzwoni, coś na dzwonku ma.
Aha, nie ma wyciszenia?
Cholera. Ma tu jakieś przek-, przek ten, ale nie wiem, to powinno chociaż terkotać coś, on nie terkocze.
Może jest całkowicie. Spróbuj przełączyć jeszcze raz.
No dobra. No, przełączyłem niby na głośny.
Zadzwonię jeszcze raz.
No. Nie, nie dzwoni.
Ma zepsuty dzwonek.
Ma zepsuty dzwonek chyba, no. Rozłączyłeś się? Aha, no dobra. To wiemy, że ten zielono-niebieski jest zepsuty, on nie dzwoni. W sensie ma zepsuty ten dzwonek.
Może da się go rozebrać i naprawić. One są proste.
Może. Może, ale teraz mam gniazdko podłączone. Chyba że ja coś źle podłączyłem, ale...
No bo to tylko dwa przewody, nie?
No właśnie. To ten wiemy, że nie działa. Znaczy w sensie połowicznie działa. Też słychać dźwięk w tym, w słuchawce.
Mam zadzwonić?
No spróbuj. A, ten dzwoni inaczej, słyszysz?
Nie słyszała
No, halo?
No, słyszę cię.
No ja cię też słyszę.
A czekaj, słabo teraz słyszę, cię przerywa.
No, ale ja cię słyszę i to nawet, nawet dobrze, wiesz?
Aha, no ja ciebie bardzo słabo słyszę. Słabo.
Aha, no ale coś tam w nim działa, no dobra. Czekaj jeszcze chwilę.
No.
Czekaj, ja to spróbuję przyłożyć słuchawkę i coś tam powiedz do tego mikrofonu, wiesz?
Dobra.
No dawaj.
Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
No dobra. No dobra, to teoretycznie działa. Ten dzwoni takim... On dziwny jest, bo powinien dzwonić takim terkotaniem, a on dzwoni takim...
No to nie wiem, elektronicznie.
Takim elektronicznym. Kuźwa. Czekajcie, mam na ścianie jeszcze jednego. A sprawdzimy jeszcze tego od Kacpra, co wisi na ścianie w kuchni.
Dobra.
Bo to jest też Bartek. Może on też tak dzwoni, cholera, nie wiem.
Nie, kurwa, znowu na
Poczekaj, tylko ja muszę wypiąć tego, tego zielonego i podpiąć sobie tego od Bartka.
Pierdolę, znowu to.
No dobra. No dobra, spróbujmy.
Tutaj dzwonię.
Też tak dzwoni. Halo?
No, słychać, halo, halo.
No ja ciebie nie słyszę, wiesz?
Tak? Aha, na przykład tu jakiś tam słabo.
No. No dobra, to wiemy, że ten też jest zepsuty.
No to słabo.
Słuchawka jest pewno od strony tego głośnika zepsuta.
Może być.
No dobra. No dobra, to znamy, to widzimy, że telefony ogólnie są już takie, takie sobie. Ten chyba w ogóle nie ma kabla. Więc jedyny teraz sprawny jest tylko w tym, w przedpokoju, ale on ma kabel na taki zwykły tutaj. Dobra. O, ten dzwoni normalnie. No. I...
No mnie w tym też słabo słychać ostatnio w sumie. Bluetooth ginie może albo coś.
Może. Ale aczkolwiek ja cię słyszę dobrze.
Aha, dobra. Przez chwilę, po chwilę urywa, później też słyszę w miarę dobrze.
Aha, no dobra, no to wszystko stara technologia, nie ma się co dziwić, no.
Aha na przykład nie słyszałem i dopiero po, po aha dał.
Aha, no, no, no to ja nie wiem. To może rzeczywiście już jest coś nie tak z Bluetoothem albo coś, no nie wiem.
Ale teraz wyraźnie słyszę.
Dobra, to poczekaj jeszcze, powiedz coś do tego mikrofonu, ja przyłożę słuchawkę.
Dobra, próba, próba, raz, dwa, Raz, raz, raz. Próba jakości połączenia.
No dobra, to ja to rozłączam. No i git.